Witam wszystkich ponownie w Resident Evil Revelations tryb szturmu. Dzisiaj postaramy się przejść ten nieszczęsny etap 16, ale zanim przejdziemy do niego, muszę się do czegoś, nie wiem, przyznać, pochwalić. Jak nazwiemy, tak nazwiemy. Wejdźmy w sklep. Za każdym razem zastanawiałem się, o co chodzi z tymi przedmiotami. Myślałem, że to są przedmioty, które można użyć w trakcie rozgrywki i że obecnie na przykład posiadamy ich 24 sztuki. Ale nie. W końcu doszedłem do tego, że są to przedmioty, które możemy kupić w sklepie i one automatycznie uzupełniają nam maksymalną ilość amunicji do danej broni, jaką w danym momencie możemy posiadać. Tak więc jeśli zakupiłbym naładowane Magnum, dostalibyśmy 24 pociski do Magnum. Gdybym ja wpadł na to wcześniej i wiedział o tym wcześniej, zaoszczędziłoby mi to tyle czasu biegania po poziomach i zbierania amunicji do tych wszystkich broni. Naprawdę. Tak więc jak dowiedziałem się, że to działa na takiej zasadzie, wykupiłem dodatkowe miejsce na granaty, na wabiki. Akurat na tym etapie się przydadzą. Wykupiłem ich maksymalną ilość, tak więc będzie można szaleć. Coś tu jest ciekawego? 3 punkty więcej niż nasz ma. Nie opłaca się. Snajperek to w ogóle nie używam, a chyba powinienem. Bo to tak 2000 obrażeń w górę. Ale zobaczymy. Może któregoś dnia się skuszę. Nie wczytuj jeszcze. Nie. O. Dziękuję.
I'm ready.
Dobra, tutaj na nas gdzieś huntery mają za chwilę wyskoczyć. I tym razem zobaczymy, co się stanie, jeśli ten złoty klucz zużyję na tych drzwiach. Mam nadzieję, że będę mógł wtedy przejść dalej. O, pięknie, jak to wygląda. 8 wabików. No, chodź tu, maluszku. Ty duży też możesz przyjść. O tak. Liczyłem na to, że będę mógł pociachać. Tak. Wstańcie, wstańcie. Jill, właśnie zmarnowaliśmy sytuację bardzo korzystną dla nas. Dlaczego bijesz swojego? Wiecie co, skoro oni już tam leżą, macie granat. Tak. Ciachaj, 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 świetnie. Przeładuj. Zabierzemy sobie amunicję, do czego ona jest? Do pistoletu. Teraz będziemy mieli do czynienia z dużą masą hunterów. Hop, hop. Właśnie. Zwabimy je na schody. I tutaj będziemy prowadzić ostrzał. O, ty mendo jedna. Masz granat. Gdzie mi skacze? Nie, nie, nie.
O, o! Kurczę, idzie to... O, pięknie, dwa za jednym zamachem. Pozbieramy wszystko, co tutaj jest. Przeładuj. Co tutaj? Roślinka, świetnie. Jedną zużyliśmy, to drugą sobie weźmiemy. Powiedzcie, amunicja do karabinu. Strzelba. Dobra, nie będę narzekał. I zobaczymy, co się kryje za tamtymi drzwiami. Ja jestem ciekaw, czy ja mam... Tak, mam mikrofon włączony na szczęście. O, siemano. No. Walizka z bronią, amunicja do strzelby. Słyszę huntery. Albo to mi się wydaje. Tak. Za drzwiami może czekać niezła ekipa. O, siemano. O, siemano! O, dzień dobry, do widzenia. Papa. Nie, zostaw! Oczywiście granat. Może nie powinienem nimi tak szastać, ale... Okej, ładuj, ładuj, ładuj ten cios. Pięknie. Z tym możemy zatańczyć nawet... O, cholera. Żebym potańczył. O nie. Koniec zabawy. Za dużo roślinek zmarnowałem. Pięknie. Przeładuj. Tutaj mamy co? Amunicja do pistoletu, ale tutaj została roślinka, nawet naboje do strzelby. Świetnie. Ile tych naboi do strzelby mamy? 56. Dobra, możemy nimi działać. Chodźmy więc do hangaru. O nie. No w sumie racja, musiał się tu jakiś pojawić, bo klucz musimy mieć. No i tobie sprzedamy. Przeładuj, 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 przeładuj. No pięknie, pięknie, żeś się podłożył, koleś. Walniemy w ciebie, chciałem powiedzieć, 3 pociski.
Pięknie. Przeładujemy wszystko, co się da. Czy tutaj jakaś amunicja jeszcze została w tych szafkach? Wolę wszystko posprawdzać. Dziękuję. Dobra, coś jeszcze tutaj leży? Nie wygląda na to. Każda broń przeładowana, tak. Na początku, z tego co pamiętam, psy nas atakują, a więc sam pistolet powinien wystarczyć. I tutaj już nie będziemy się bawić granatami, tylko wabikami. Dziękuję bardzo. Oczywiście tradycyjnie spadek klatek. No zapraszam, skubańce, zapraszam. A, tu jeszcze jest amunicja. No gdzie? Gdzie? Zapomnieliście o mnie? Halo? Aha, teraz drzwi się zamknęły. O nie no, myślałem, że zginął. Pięknie, jak na razie idzie. Chciałem powiedzieć cudownie, ale oczywiście musiały się nowe pojawić. Teraz huntery. Tak więc, chciałem powiedzieć, rzucimy wabik. Powinny się Nie interesujecie się wabikiem? Jakim prawem wy się nie interesujecie wabikiem? Powiecie mi to. Ty dziadu, masz. Za swoje. O, o! Ty mała pchło! Idziemy pozbierać roślinki. Dlaczego one się nie To był bardzo zły pomysł, Jill! Jakimś cudem się uratowałaś, dziewczyną. O, o! Pieski, leżeć, leżeć. Dobre pieski. Podnieś. Wejdź. Podnieś. Piesek. Piesek. Do widzenia. Piesek.
Dziołcha, ty miałaś wyciągnąć porządną spluwę, a nie trzaskać z karabinu. Mamy tutaj sporo psów, tak więc myślę, że je poczęstujemy tym. One się zainteresują. A my wykończymy... Chciałem powiedzieć Huntera wykończymy, ale skoczył w niefortunne miejsce dla niego. Dobra, macie kolejny wabik. Bawcie się. Byle grzecznie. A ten niezbyt był zainteresowany. Cholera, który? Aha, już niewidoczni. Kurczę, gdybym ja miał okazję ich zobaczyć w jakikolwiek sposób. Dobra, mnie to też trochę zabolało. Przeładuj, przeładuj. Dobra, jak wstaną, będą mieli niespodziankę. Jest! Udało się, wreszcie! Uff. Zniszcz to.
At least I'm still alive.
I bardzo się cieszę, że żyjesz, naprawdę, Jill. 6000 obrażeń. Dziękuję za premię. Dziękuję za premię. Nie mam zamiaru powtarzać tego etapu. Nigdy. Podniesiemy, zobaczymy. Podniesiemy. Dalej. I co to dostaliśmy?
Broń. Gdzie jest ta nowa? Tutaj. 279. Większe obrażenia zadaje, ale wolniej strzela. Nie, postawię na szybkostrzelność. Czy my tu mamy gdzieś pojemność magazynka o 20%? Aha, to jest to samo, co dostaliśmy, dobra. Tak więc, skoro teraz człowiek już wie, jak to wszystko działa. Broń automatyczna, tak. Strzelba, oczywiście. Zapas granatów. Zapas wabików. Tak. Przez to może się bardzo szybko skończyć kasa. Ale co tam, póki mamy, należy korzystać. Co to mamy? Laboratorium. Wiecie co, ja jeszcze zrobię jedne zakupy. Kurczę, no. Kuszą. Ale nie, dziękuję. Nie chciałem wychodzić. Teraz coś nowego się pojawiło. Hazardzista. Nie. To są szokowe, to są pulsacyjne. To się może przydać. Zobaczymy, czy mam rację. Etapy. Tak. Start. No i zobaczymy, co tym razem. Ja nie uciekam. Ja tylko mam taktyczny odwrót.
I'm ready.
I to będzie na tym polegać? A tak obok mnie? Nie. Wolę ich już teraz wykosić. O, nawet klucz dostaliśmy. Bo prędzej czy później i tak będę musiał się z nimi zmierzyć. No nie mogłeś zginąć już teraz. Dziękuję bardzo. Mamy iść do następnego pokoju, czyli do którego... A, tam. Głupio się pytam.
Z racji tego, że tutaj... Aha, wy byliście tylko we dwójkę. O. Myślałem, że was jest więcej. Dobra, tutaj, tutaj. Tymi drzwiami chyba wyjdziemy. Myślałem, że wyjdziemy na tą centralną... Jezu, Jill! Co to takie jakieś spowolnione tempo? No wreszcie. Jill, ciachaj, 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 dziewczyno. Okej. A, myślałem, że się kolej zawiesił. Dobra, przeładuj. Te drzwi prowadzą na tą centralną platformę. No, jak Boga kocham. Powiedzmy. Okej, oszczędność amunicji. Gdzie mi tu lezie? Nie mógłbyś się zachować jak twój kolega i też być oszołomiony? No, dziękuję bardzo. Zabieramy. I na wszelki Aha, mamy full. Okej. Nie mogę otwierać. No jaja sobie robicie. Okej, teraz zakładam, że będzie gorąco. Który do mnie strzelił, przyznać się. Znajdziemy sobie małą osłonkę. Gdzieś tam są? Nie. Przestaniemy zużywać amunicję do karabinu. O, jest! Okej, dobra. Ty jesteś dość wytrzymały. Masz granat. No i po... Jak to jeszcze żyjecie? Dobijemy dziada? Gdzie jest ten wielki? Gdzie jest ten wielki? O! Podnieś po... Jill, coś ty zrobiła! Gdzie on jest tu? Czy ty będziesz tak miły i... Nie. Cholera, kto cię wyhodował, że jest taki wielki? Przyznaj się. Jeszcze jeden gdzieś wyrósł. Słyszałem. O nie. O nie. Nie, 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 nie. Ja was nie lubię.
No, co za uparciuch. Nie dość, że zbiera pełno pocisków na łeb, to jeszcze szarżuje, no. O nie. Cieszy mnie to. Zaraz załatwimy drugiego. A kuku. Koniec zabawy. Chodź tu. No to nie było za bardzo przemyślane, ale to powinno ci zasmakować. Nie odwracaj się od wroga. Jill, a ty byś strzelała po nim, a nie po konstrukcji. Zajdziemy od tyłu. Flankujemy. Noż ja pierdzielę, chłopie, ile ty możesz wytrzymać tego? Koniec zabawy. Jill się zezłościła. O, ty też widzę! Po tobie. Dobra, otrzymaliśmy stary klucz, a stary klucz możemy wykorzystać gdzie? Czy coś tutaj u góry jest w ogóle? Amunicję widzę. Po drugiej stronie też coś jest. Ale gdzie ten klucz? W ogóle gdzie ja mam iść dalej? O, to jest pytanie. Tam na pewno nie zanurkuję. Aha, okej. Dobra, chwila odpoczynku. Można się napić, poprawić na krześle. Roślinka. Możemy od razu iść tam, ale tam jest amunicja. Mam nadzieję... Nie, to nie amunicja, to broń. Mam nadzieję, że jak dotknę tego, to mnie tylko porazi. A nie na zasadzie... Nie żyjesz. Dobra, w tym korytarzu możemy się spodziewać pewnie oporu. Ty mędziarzu, ja ci dam nie zachodzić od tyłu, ty. Tak chcesz się bawić? Masz.
A, widzę, że ty postanowiłeś zejść do mnie. W sumie to dobrze, ja nie muszę iść do ciebie. Myślę, że tak zrobimy. To był nasz... Już ty... Nie. Skoro ty tak chcesz się bawić, masz ze swoje. A skoro ty jesteś na tyle głupi, że tam będziesz stał, to ja się będę bawił w taki sposób. Odejdź mi z tym elektrycznym... Czy coś u góry jest? Oczywiście, że jest. Ja to chętnie zabiorę. Dobra, jak mnie mam tutaj? O mój Boże! O mój Boże! O Chryste Panie! To będzie ciężkie. Jill! Wabik! Wabik, kobieto! No, zabij go. Dlaczego ona nie chciała wybrać wabika, to ja nie mam zielonego pojęcia.
Okay, managed to get through that.
Ale takiego powitania nie spodziewałem się. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Podniesiemy. Magazyn. Sprzedaj to już w pieruny. Na krawędzi sprzedaj. Będzie na amunicję. Tak w ogóle, jaki poziom zalecany miał ten etap? To mnie najbardziej zastanawia. Dziękuję. Zalecany poziom 14. A następny poziom 15. 15, 16, 16, czyli do 16 trzeba Jill podnieść. Wybaczcie, ale tego etapu nie będę robił. Nie mam zamiaru podnosić naszej bohaterki na tak wysoki poziom. Można by było założyć 45 poziom i tyle, ale to i tak jest masa, masa roboty, masa zabawy, masa babrania się. Tak więc, no niestety. Pod koniec możemy sobie zobaczyć, co tam tak w ogóle się dzieje. Może to jest, nie wiem, na zasadzie jakiegoś easter egga. Twórcy zalecili poziom 50, a tak naprawdę wejdziemy tam, a tam jeden potworek na poziomie pierwszym zabijemy, koniec tego etapu. Nie takie wiksy się zdarzały, prawda, w grach.
Broń. No. Zastanowię się. Sklep. Coś tu jest? Nie. Tak. Magnum nie. Broń automatyczna oczywiście. Strzelba. Tak, karabin mnie nie interesuje. Zapas granatów takich. Zapas granatów. A, zapas ziół, tak. No i wyszliśmy i tak na plus. Dobrze, ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Dwa etapy bezproblemowo. Cieszę się bardzo. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.